Porsche 911, 77 rok, czyli moja data urodzenia. 911 Targa z 3-litrowym motorem, czyli taki, powiedzmy, rzadki egzemplarz. Gdzieś targa, która nigdy mi się nie podobała, zawsze jest chętnie kupowana i ma swoich wielbicieli ze względu na tą tylną szybę, na to, że możemy tą część dachu ściągnąć. Mamy twardy słupek, który w razie wypadku nas zabezpiecza, natomiast możemy poczuć wiatr we włosach, oczywiście jeżeli ktoś te włosy ma. Natomiast jest to bardzo przyjemny samochód. Historia tego samochodu jest bardzo ciekawa. Będąc na Sylwestrze w Hiszpanii, w międzyczasie udało mi się ten samochód kupić. Ten samochód wrócił do Polski szybciej niż wróciłem ja. To była szybka akcja. No i jest. Oczywiście, że to jest kilka miesięcy później, bo proces naprawy takiego samochodu trochę trwa. Słuchajcie, nowe elementy, założone nowe błotniki, nowa maska, nowy pas przedni, nowy zderzak. Wszystkie elementy, co ciekawe, do tego samochodu da się kupić. Oczywiście teraz, ze względu na sytuację, która jest cała na świecie, te elementy nie przychodzą w 3 tygodnie, tak jak dawniej, tylko do dzisiaj czekam na przykład na dokładkę tego zderzaka. Potwierdzony termin, początek września, że tą dokładkę dostanę. Natomiast słuchajcie, pełna renowacja, czyli nowy lakier, ściągnięte wszystkie mastyki, które były robione. Ten samochód był odnawiany, wydawał się dużo lepiej zrobiony. Natomiast w momencie, kiedy zaczęliśmy odkrywać pewne elementy, łączenia, uszczelki, okazało się, że tam się ktoś nie popisał, że ładnie ten samochód zrobił z zewnątrz, natomiast jeżeli chodzi o te zakamarki, no to pozostawiały wiele do życzenia i nie było to zrobione tak, jak być powinno. Natomiast w tym momencie jest to zrobione na tip-top. No i jak widzicie, samochód się składa. Ten samochód już jest zaliczkowany, także myślałem, że on zostanie ze mną, bo był tanio kupiony, natomiast no, też firma musi mieć z czego żyć, trzeba pracować i nie da się wszystkich samochodów zostawiać sobie, no bo wtedy byśmy nie mieli pieniędzy na to, żeby tą firmę utrzymywać. Dlatego jest kupiec, zostawił na ten samochód zaliczkę i ten samochód po skończeniu wyjeżdża do nowego właściciela, który będzie miał go w kolekcji, uzupełni mu kolekcję i będzie się tym samochodem cieszył. Tapicerka. Na zdjęciach, jak kupowałem ten samochód, wydawał mi się perfekcyjny, jeżeli chodzi o tapicerkę, natomiast zobaczcie, całe wnętrze zostało wyprute, włącznie z deską, z siedzeniami, z bocznymi tapicerkami.
I jest zrobione na nowo, bo ten samochód chciałbym, żeby był jak nowy. Poza tym, pamiętajcie, odnawiając taki samochód, żeby on miał wartość kolekcjonerską, musi być zrobiony dokładnie tak, jak wyjechał z fabryki. A tutaj już były różne kombinacje, czyli już były inne kolory tapicerki, inny kolor deski. Ten samochód fabrycznie wychodził w szaro-czarnym kolorze. Ściągnęliśmy dokładnie opis, który element był w jakim kolorze, z jakiego materiału był wykonany i ten materiał został zamówiony i w tej chwili mój kolega Mariusz Tapicer wszystko po kolei składa tak, jak było w fabryce, żeby ten samochód mógł przejść opis później i żeby miał naprawdę wartość kolekcjonerską, żeby każdy detal samochodu był taki, jaki był w momencie, kiedy ten samochód opuścił fabrykę. W sobotę będziemy robić tapicerki już, tak żeby to już zaczęło wyglądać. Silnik jest uruchomiony, odpalony i działa. Natomiast taka bardzo ciekawa historia. Chwilę przerażenia, bo ten samochód nie był odpalany. Natomiast w momencie, kiedy był na płycie do naciągania, stał pod kątem. W Porsche jest tak, że część oleju przelewa się wtedy do cylindrów. Z cylindrów przez otwarte zawory wylewa się do katalizatorów i wydechów. Zobaczcie, ile tutaj jest oleju. Odpaliliśmy silnik i słuchajcie, biały dym. Mówimy dziury w tłokach, ale zmuka. 20-30 tysięcy w plecy, bo mniej więcej tyle minimalnie trzeba zainwestować w taki silnik. Natomiast okazuje się, że to tylko kwestia przelania oleju się przez cylindry, wiecie, bokser. Czyli silnik leży. Tłoki są na boku, tak. Tutaj mamy karter, to jest akurat sucha miska, ale karter, w którym mamy część oleju i teraz jeżeli podniesiemy ten samochód, to ten olej z karteru i z suchej miski zaczyna przelewać się z powrotem grawitacyjnie do silnika i wylewa się do tłoków, przez tłoki, tak jak mówiłem, przez komorę spalania, przez zawory do wydechów, odpalamy białe dymy i mówimy koniec, katastrofa. Dzisiaj nawet jeżeli weźmiemy nowe Porsche i postawimy go pod takim kątem i zostawimy go 2 dni, to też przez pierwsze kilkaset metrów wdymi, dlatego że ten olej też się tam przedostaje i to jest zupełnie, zupełnie normalne. Także tutaj silnik jest sprawny, sprawdzone ciśnienia, szczelności i wszystko jest tak, także tutaj zmuki nie ma. Zobaczcie jeszcze odnośnie tych rzeczy, które tutaj się dzieją. Tak jak mówiłem, maska, dwa błotniki nowe, zderzak nowy. Zobaczcie te listwy, to wszystko da się dokupić. Lampa oryginalna, taka jak była fabrycznie, szkła, wszystko do tego auta da się kupić.
My najwięcej kupujemy albo w Niemczech, albo we Francji, dlatego że tam są najlepsze ceny. Gdzieś w pewnym momencie firmy, które zajmują się ogólnie marką Porsche, odkupiły wszystkie kopyta do tworzenia elementów od fabryki, bo w fabryce już naprawdę jest trudno dostać tych oryginalnych rzeczy. <clears throat> Przepraszam, natomiast cicho, cicho, dzwony biją. Słyszymy dzwony? Słyszymy dzwony. Dzwony biją, dlatego że mieszkam tuż obok kościoła. Mieszkałem, bo tutaj się wychowałem, mój rodzinny dom i stary warsztat, tutaj gdzie jesteśmy, tutaj gdzie była moja piaskownica, tutaj gdzie się bawiłem klockami pod tytułem klucze, części, spawarki, towarzysząc mojemu tacie, jest właśnie koło kościoła, dlatego te dzwony słyszymy, które zaraz umilkną. Ale dobra, koniec przerwy. Lecimy dalej. Błotniki, już jest ciężko kupić oryginalne rzeczy, ale te rzeczy, które są dzisiaj dostępne, możemy traktować jako oryginały, dlatego że te fabryki, te firmy, które odkupiły kopyta od kówki od Porsche, dalej na tych samych kopytach tłoczą nową blachę świetnej jakości, która jest ocynkowana, czyli mamy nawet lepszą blachę niż mieliśmy wtedy. Tak? Można kupić zbiornik, zobaczcie, jest nowy, paliwa. Można kupić zamki, które też są nowe. Można kupić każdy element po kolei, który tutaj jest, czyli każdą podłużnicę, każdą ścianę boczną. Później się to wszystko zgrzewa, zakłada się nowe elementy i mamy nowy samochód. Także Porsche jest bardzo wdzięcznym autem do tego, żeby go odbudowywać. Oczywiście te rzeczy nie są tanie. Nie są tanie, no ale da się to zrobić. Zresztą takie auta też nie są tanie, bo wartość takiego auta w tej chwili po renowacji, Targi z 77 roku z 3-litrowym motorem, to jest bardzo ważna sprawa, to jest od 80 do 140 tysięcy euro. Czyli te samochody osiągają już cenę wyższą niż dwuletnie, trzyletnie nowe Porsche. Także to jest bardzo fajna sprawa inwestycyjna. Ludzie kochają te samochody, dlatego że to jest jak gromadzenie dzieł sztuki. Inwestujemy, trzymamy, jeździmy nim na kawę, cieszymy się nim od czasu do czasu, a tak naprawdę cały czas ta inwestycja rośnie. I to jest przepiękne w tych samochodach, dlatego Porsche jest tak chcianym samochodem. Tym bardziej, że jeżeli coś się przydarzy, to możemy do niego wszystko kupić i go na nowo odbudować. No słuchajcie, musimy kończyć tą opowiastkę. Nie wiem, czy była nudna, czy nie. Piszcie w komentarzach. Teraz przerwa się kończy. Team Duda Motorsport i Duda Garage wraca do pracy. Także kończymy, a wy piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, jak Porsche będzie wyglądało po skończeniu i oczywiście jak Porsche jeździ. Do zobaczenia.
Powoli.